Witam kochani na kanale Tarot Sivljana. To czytanie będzie dla osób spod znaku Strzelca na miesiąc listopad 2021. Już teraz Was bardzo zachęcam do tego, byście obejrzeli w całości ten film, ponieważ tu są dwa czytania na pracę i na miłość. Tu będą dopowiadane karty. Na koniec każdego czytania na miłość będzie i rada, i na pracę tak samo. Także naprawdę w międzyczasie wszystko się jakby wyklaruje. Będą tu przedstawione różne sytuacje, no wiadomo, do każdego z Was nie będą pasowały, z każdym nie będą rezonowały, ponieważ to są ogólne czytania. Pamiętajcie o tym, tak? Dobra, to zaczynamy. Tutaj już widzę u Ciebie gwiazdę. Gwiazda mówi o spełnieniu, jakimś marzeniu. Idź za głosem serca, za swoją intuicją, spełniaj swoje marzenia. To są ogólnie w gwieździe. Gwiazda mówi o dobrych inwestycjach, tak? Finansowych. Masz po prostu dobry pomysł, będziesz miał na zarobienie pieniędzy, Strzelcu. Także <laughs> dobre perspektywy na przyszłość, więc to, co zasiejesz dzisiaj, znaczy dzisiaj, no tak, już jest listopad, w tym miesiącu właśnie, to przyjdą efekty w przyszłości, bardzo dobre. To jest takie spełnienie marzeń związanych z pracą zawodową, tak? Lub nawet twórczą. Musisz w to wierzyć. Jakby zła passa się kończyła i będzie już tylko lepiej, tak? Przynajmniej to gwiazda mówi. Sąd ostateczny z kolei zapowiada niejako jakby bilans dotychczasowego życia zawodowego, bym powiedziała. Będziesz myśleć, czy zostać w pracy, w której jesteś, czy ją zmienić, czy się może wyprowadzić. Możesz dobrać, ktoś inny może na przykład otrzymać dobrą pracę, tak? Dla kogoś jeszcze innego to jest zakończenie pracy i przejście na emeryturę, tak?
Poczujesz tą wolność, ty już będziesz wiedzieć, co robić w tym czasie. Ta gwiazda właśnie mówi, że będziesz mógł spełniać swoje marzenia, na które nie miałeś czasu, czy nie miałaś czasu i teraz właśnie przyjdzie na to czas. <laughs> Masło maślane, ale właśnie tak jakoś tak to czuję właśnie. <laughs> Możesz, tu karta mówi o konieczności zmiany pracy lub mieszkania. No nie wiem, jakiej jesteś sytuacji, w każdym razie energia miesiąca to jest gwiazda tutaj dla Ciebie, to jest najlepsza karta w tarocie, więc czegokolwiek byś się nie tknął, cokolwiek nie zrobisz w miesiącu listopadzie, w strzelcu, myślę, że będziesz zadowolony, czy będziesz zadowolona. Dobrze, więc zobaczymy, dlaczego ta gwiazda u Ciebie wyszła, o co tu konkretnie chodzi, dobrze? I tutaj wyszła czwórka buław. Zobaczymy jeszcze. Dwie karty wyskoczyły. Dobra, to dajemy kochankowie i szóstka. Zobaczcie, dwie szóstki wyszły. Tutaj czwórka. Super. Słuchajcie, no tutaj ja widzę tutaj to, że będziesz musiał wybrać między właśnie, to jest wybór w tych kochankach, słuchajcie. I tak nie wiem, czy będziesz w tej pracy, w której jesteś, czy podejmiesz pracę gdzie indziej. Być może czeka cię lepsze stanowisko w ogóle, a może ktoś jeszcze inny jest bez pracy. I tą pracę właśnie w listopadzie możesz otrzymać, więc zmiany naprawdę tutaj się szykują u Ciebie, bardzo duże. W kochankach to jest właśnie wybór, musisz się kierować sercem, intuicją również, ale przede wszystkim sercem.
Także będziesz czerpać radość ze swojej pracy, ale tylko pod względem samorealizacji. Tutaj nie będziesz patrzeć na pieniądze, bo tutaj z tej pracy do wielkiej kasy nie będzie, bo tutaj może być praca z dziećmi, dajmy na to, albo ze zwierzętami. Po prostu no, albo pokierujesz się pasją, myślę, albo pójdziesz do pracy, gdzie rzeczywiście będą duże pieniądze. Tutaj właśnie widzę ten wybór. I te kochankowie właśnie o tym mówią. Ta karta również mówi jeszcze u kogoś innego, no jakiś romans w pracy, tak? Mówię o romansie w pracy. Dobrze, zobaczymy, co ten sąd ostateczny nam powie więcej u Ciebie, Strzelcu, na listopad 2021. No tutaj bardzo dużo myślisz nad tym, co zrobić. Oj, bardzo, bardzo. Niejako jest dobrze tutaj, gdzie jesteś w tej pracy, ale marzy ci się może coś jeszcze, coś innego. Właśnie to jest, myślisz, ten bilans zysków i strat właśnie. To, co właśnie mówi sąd ostateczny. Zobacz, tutaj jest pasja, tutaj będziesz się kierować pasją. Dobra, tu bierzemy jeszcze jeden. Ktoś przyjdzie z propozycją do ciebie. Ty możesz przyjąć propozycję jakiejś pracy. Będziesz musiała na przykład zająć się czymś. Może <clears throat> tutaj widzę na przykład osobę, która ma swoją działalność gospodarczą i dostała, dajmy na to, jakieś zlecenie. Tutaj widzę pracoholizm u kogoś, <laughs> także nie wiem, w jakiej sytuacji jesteś i o czym w ogóle mówimy w tym momencie, ale jak widzicie, to jest wiele historii, nie tylko jedna, może któraś do Ciebie pasuje lub nie. Proszę, mówcie, piszcie, piszcie do mnie na e-mail, piszcie pod komentarze, pod filmem. Zapraszam bardzo serdecznie. Dobra, zobaczymy, jaka jest rada dla Ciebie na tą sytuację od Tarota. Już wyciągamy.
<laughs> Proszę, śmierć. Straszna jest karta, znaczy, no ta karta, no nie podoba mi się, szczerze mówiąc. Jest groźna wręcz. <laughs> Przypomina to coś. W każdym razie <laughs> ta karta mówi, byś zrozumiał, że konieczność zmian, które nadchodzą i są potrzebne. Obrona przed nimi nic nie da, po prostu one nadchodzą. Więc tutaj ten sąd ostateczny, to gwiazda, tutaj masz opiekę sił wyższych, więc obojętne jaką decyzję podejmiesz, ona będzie słuszna, ona będzie słuszna dla ciebie, ona będzie dobra dla ciebie, będziesz zadowolony czy zadowolona właśnie z tego, co zadecydujesz, tak? Zobaczymy, co karty aniołki mówią dla ciebie. Wybierz nowy kierunek, zobacz. No zmiany, zmiany, cały czas zmiany tutaj dla ciebie, Strzelcu. Widzę. Nadeszła pora, byś wybrał nowy kierunek swojego życia. Okoliczności, w jakich przyszło ci dotychczas egzystować, mogą nie gwarantować ci spełnienia, a twoje serce może być pełne niezadowolenia. Ty już wiesz, że ten świat ma tobie do zaoferowania coś więcej, a najlepszą decyzją jest teraz podążanie za przewodnictwem twoich aniołów. Podejmij świadomą decyzję, by zostać osobą, jaką jest ci pisane być. Stwórz własny plan działania, dzięki któremu przybliżysz się do boskiego celu twojego życia. Natychmiast zacznij stawiać kroki w kierunku szczęśliwej przyszłości. No proszę, no nic dodać, nic ująć. Tu po prostu anioły potwierdziły to, co było w czytaniu, prawda? Bynajmniej ja to tak widzę. Dobra, zobaczymy, co u Was tutaj w miłości jest. No ja tutaj widzę, słuchajcie, śmierć tak samo, ja nie wiem, ale tak jest właśnie. Śmierć na miłość, śmierć wiele mówi. Ona mówi o zakończeniu jakiejś sytuacji, tak? Coś się musi zakończyć, by mogło zacząć się coś nowego, tak? Dla jednych to jest zakończenie związku partnerskiego, gdzie po prostu już nic nie gra.
Gdzie no, staliście się obcy dla siebie, gdzie każdy poszedł już, mieszkacie w jednym jakby mieszkaniu, ale tak naprawdę macie osobne no, życie mi się tutaj, no nie osobne, bo mieszkacie, no ale wiadomo, że przyjaciół może macie z kimś innym rozmawiacie, nie z sobą tylko możecie na przykład spotykać się od czasu do czasu, jakieś poglądy wymieniać, ale to jest tylko takie suche, bez namiętności, bez miłości, takie już nic nie iskrzy. O, tego słowa mi brakowało wcześniej. Więc jeżeli jesteś w takim związku, tutaj ta karta mówi, żeby lepiej się, no tutaj widać rozstanie, tak? Tutaj jeżeli jesteś z kolei inne osoby w związkach, może potrzebują po prostu, by coś zmienić. Tutaj już widać rozmowę, tutaj już, ale to muszą dwie strony chcieć, wiecie o co chodzi, nie? Tutaj na pewno widać istotne zmiany w życiu, bardzo duże. Możesz przejść wewnętrzną transformację, wewnętrzną. Coś się kończy, ale jednocześnie coś nowego wkracza w życie twoje, także ta karta mówi, byś nie projektował w sobie lęków. Powinieneś patrzeć z nadzieją w przyszłość. To, co się to, co po prostu już nie funkcjonuje, to się po prostu powinno rozwalić, by dać miejsce czemuś nowemu, tak? No tutaj jest karta umiarkowania. Tutaj widzicie dwie osoby, które rozmawiają. Tutaj widać, że konkretnie chodzi o relacje, tak? Tutaj widzę taką monotonię, tutaj widzę taką nudę wręcz, jeżeli chodzi o małżeństwo, taki domek, wszystko poukładane. Jeżeli ci to pasuje, no to fajnie, ale są osoby, które się nudzą już w takiej rzeczywistości.
Dla kogoś innych to może być po prostu mowa o przyjaźni, tak? O rozmowach, o jakiegoś typu wyjaśnianiu jakiejś sytuacji i zależy, czy dogadacie się, czy nie, jaka ta przyszłość będzie. Ta śmierć właśnie mówi o tym, że albo ta przyjaźń będzie trwała dalej, oczyści atmosferę, albo się zakończy. Tak naprawdę to od Was zależy, jaką podejmiesz decyzję. Bo to tak naprawdę od Ciebie zależy, co zrobisz, tak? A nie na przykład od kart, kiedy ja to wszystko opowiadam. Mogę tylko sugerować, mogę podpowiadać dzięki kartom, tak? Tarota. Dobrze, zobaczymy, co tutaj, dlaczego ta śmierć dla Ciebie wyszła. Dlaczego śmierć wyszła? Dobra, zobaczymy. O, dziesiątka denarów. Tutaj jest jakby śmierć. Coś się rozwali w jakimś domu. <clears throat> Bo tutaj jest stabilizacja, tutaj jest jakby od pokoleń budowany to są ugruntowane relacje, wiecie. Wspólny dom, na który ciężko pracowaliście, budowaliście, tak? To jest po prostu taka stabilizacja. No i tu widzę śmierć, więc coś tu się burzy. Właśnie ten domek z kart się burzy. O, tak mi się powiedziało, no nie wiem. Zobaczymy, dlaczego ta dziesiątka denarów poszła. Zobaczcie, odejście. Odejście. Dobra, a tu dalej co? Odejście, a tu dzieci. No tak, no ja bym powiedziała tak, że tutaj ktoś się strasznie nudził w tym poukładanym świecie. Tutaj odchodzi, tutaj nie czuje się już w tym świecie. Chce być wolny, chce się cieszyć życiem i on to zrobi.
Nie wiem, czy to jesteś ty, czy osoba, z którą jesteś. Tu jest gwiazda, zobacz, energia miesiąca to jest gwiazda. Tutaj spełnienie marzeń. Tutaj marzysz o innej rzeczywistości, bym powiedziała. Ta już ci nie służy, tego już nie chcesz. Dobra, zobaczymy, co to umiarkowanie powie. No proszę, tutaj jest dziewiątka denarów. No, dalej patrzymy. No proszę, ósemka buław i co? I król buław. No ja to ewidentnie, słuchajcie, widzę. No tutaj ta karta mówi albo pielęgnujesz ten związek, w którym jesteś dla jednych, dla innych z kolei wybierasz samotność, wybierasz, no chcesz być sam, bawić się, po prostu nie angażować się. Tutaj są wyjazdy, tutaj jest internet, znajomości. Możesz poznać kogoś bardzo przystojnego, władczego, że jesteś kobietą. Także ja tu widzę osobę, która nie chce się angażować. Ja tutaj widzę, chcesz wyluzować, jesteś zmęczony czy zmęczona tym, co masz. Oczywiście pamiętajcie, że tutaj nie będą rezonowały te karty z każdą osobą i to zupełnie nie musi pasować do ciebie. Ale właśnie tu coś takiego widzę, nie? Dobra, zobaczymy, jaka jest rada na tą sytuację. <laughs> Kochankowie. Kochankowie mówią o wyborze. Słuchajcie, tutaj jest wybór. Znowu wybór. Musisz wybrać między życiem w życiu rodzinnym, ta stabilizacja, to poukładane życie, jakie tutaj prowadzisz z drugą połową, a może nawet sam czy sama. Może mieszkasz u rodziców, <laughs> też tak może być. Jeżeli chodzi o przyjaźń, to oczywiście też tutaj jest wybór, czy kontynuować tą przyjaźń, czy nie. Także słuchajcie, Zobaczcie, nawet karty mówią, że od ciebie zależy, jaki wybór podejmiesz. Kieruj się sercem, tak? Nie bój się. Idź za głosem. Masz jakieś marzenia, idź po prostu w stronę tej gwiazdy i realizuj je. Dobrze, zobaczymy, co aniołek ma, aniołki powiedzą. Nie przestawaj. No proszę, nie przestawaj. Nie jest to pora do poddawania się. Kontynuuj podążanie w kierunku swoich nadziei, snów bądź planów. Jesteś na właściwej ścieżce, jeśli pozostaniesz na tym kursie, wkrótce powinieneś zacząć dostrzegać postęp. Bardzo ważne jest, żebyś twardo stał na ziemi i wierzył w siebie. Nie pozwól, by ktokolwiek cię onieśmielił i skłonił do rezygnacji, tylko dlatego, że inni nie podzielają twojej wizji. Ty nie musisz zaprzestawać podążania za własnym sercem. No proszę. No niemożliwe, po prostu. Słuchajcie, nieraz jestem w takim szoku, że to wszystko tak ze sobą pasuje. A przecież to są różne karty, różne talie kart. I jeszcze jedno. Może macie jakieś pytanie? Chcecie się dowiedzieć, czy w listopadzie coś się spełni, jak podejść do jakiejś sytuacji, jaka Cię czeka w listopadzie, w miesiącu listopadzie 2021. Ja tutaj wylosuję jedną z kart opiekuńczych dla Ciebie i zobaczymy, co podpowie Ci ta karta na pytanie, które właśnie masz w głowie. Proszę, piszcie do mnie komentarze pod filmem. Byłabym bardzo wdzięczna. Oczywiście i lajki będą wskazane, są wskazane. <laughs> I wleciała mi karta i właśnie dla Was ją sobie przeczytamy. Wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Tutaj ciągle jest mowa o relacjach. Zobaczcie.
Mam nadzieję, że w czymś pomogłam, że tarot w czymś pomógł. Także oczywiście ja z mojej strony bardzo Was proszę o subskrypcję i komentarze, tak? I lajki. To tyle dla Was, kochane strzelczyki. <laughs> Słuchajcie mnie w kolejnych czytaniach na tygodniówkach i za miesiąc. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Pa!